Czy jest pan dumny z nagrody S G L Local Press dwa tysiące dwadzieścia dwa, czyli Gazeta Roku dla Kroniki Beskidzkiej?
Jestem bardzo dumny. To też świadczy o tym, jaki mamy poziom gazety. Jest to na pewno wyróżnienie nie tylko do samej gazety, jak do całego zespołu. Ale w tym miejscu również pragnę podziękować wszystkim czytelnikom naszej gazety, dlatego żeby nie oni, to by tej gazety po prostu nie było.
Dziękuję wszystkim dziennikarzom, bo to dzięki ich trudnej pracy nasze wydawnictwo w konkursie Stowarzyszenia Gazet Lokalnych Local Press zdobyło aż dwanaście nominacji. W tym osiem nominacji trafiło do Kroniki Beskidzkiej i po dwie do Głosu Ziemi Cieszyńskiej i Beskidzkiej T V.
Trzy nominacje, dwie nagrody. Co czułeś ze sceny, kiedy właśnie twoje nazwisko padło?
Byłem po prostu zszokowany, zaskoczony, aczkolwiek było to bardzo przyjemne uczucie. No i po, poczułem, że to, co robimy na co dzień z zespołem, jest naprawdę dobre i warto to kontynuować.
Dostałeś nagrodę za dwa bardzo trudne tematy.
Owszem, jeden dotyczył sprawy Kononowicza. Wymagał ode mnie oglądania tych patostreamów takich paskudnych, ciężkich, przygnębiających. Musiałem też porozmawiać z twórcą tego kanału, który wykorzystuje wizerunek Kononowicza, żeby zarabiać na tym duże pieniądze. Dałem mu się wypowiedzieć, ale jakby no też nie byłem w stanie nie przedstawić własnego wniosku, że nie warto oglądać tych patostreamów, że to jest po prostu takie zdziczenie ludzkości.
Myślę, że to jest bardzo dobry moment, który pokazuje wszystkim w całej Polsce, że warto pracować nie tylko dla idei, ale też i dla przyszłości. Jakość gazety pokazała kolejny raz, ponieważ w tamtym roku gazeta Głos Ziemi Cieszyńskiej został wyróżniony. W tym roku Kronika Beskidzka. No i to też pokazuje, jak bardzo dobry zespół jest w redakcji Kroniki Beskidzkiej.
Nagroda trafiła też do telewizji. Jest to niecały rok funkcjonowania.
Jest to na pewno wielki sukces, jeden z największych sukcesów tej naszej całej redakcji, że telewizja, mimo tego, że nie mamy jeszcze roku, została zauważona i mamy tak wysoki poziom telewizji, sprzętu, że nie dziwię się, że byliśmy wyróżnieni, dlatego że zespół, jaki tam pracuje, fachow-, fachowość, jaka jest pokazana przez telewizję, też na pewno miała wpływ na to, że zostaliśmy wynagrodzeni.
Od pół roku, trochę ponad, yy, współtworzysz jeden z programów Beskidzkiej T V Spięcia. Yy, Trudne to było dla ciebie przeżycie, żeby stanąć przed kamerami, bo zawsze jednak był to, był, byłeś dziennikarzem piszącym, słuchającym ludzi, ale zawsze mającym czas potem tak jakby na opracowanie wszystkiego na, na, na kartce papieru albo na komputerze, a tutaj już zupełnie inna rzeczywistość, jednak trzeba reagować dosłownie w jednej chwili.
Świetnie to sformułowałeś i w zasadzie odpowiedziałeś na moje pytanie też. Bardzo dużą pomoc w tej materii wyświadczyli mi moi koledzy, czyli ty, Artur Jarczok, i Bartosz Augustyniak, nasz operator, którzy mnie jakby dopingowali, pomagali mi różne błędy eliminować, no, dopingowali mnie do tej pracy i bardzo powoli jakby ten stres się zmniejszał i bardzo powoli zaczynałem czuć się trochę bardziej naturalnie w tej roli, ale samo prowadzenie rozmów z ludźmi to jest właśnie to, co najbardziej kocham w tej pracy, no więc, więc jest coraz lepiej.
No właśnie, za rozmowę z Jankiem Gębalą otrzymałeś drugą ze statuetek S G L Local Press. To bardzo trudny temat. Jak do niego się przygotowałeś?
Rzeczywiście był to bardzo trudny temat. Musiałem wcześniej się dokształcić, dużo na ten temat poczytać, porozmawiać też wcześniej z moim rozmówcą. Chodziło o to, że żeby się jakby tak uwrażliwić na tę sytuację, żebym po prostu zrozumiał tego człowieka, zrozumiał, co przeżywa, w jaki sposób społeczeństwo go, go traktuje i pokazać to, jak, jak wygląda jego życie, po, po prostu żeby się otworzył przed, przed kamerą, opowiedział o tym, żeby coś to dało społeczeństwu.
Chcę jeszcze raz podziękować wszystkim dziennikarzom, ale też całemu zespołowi, który tych dziennikarzy wspiera. To dzięki nam wszystkim możemy tworzyć nowoczesne media. Jeszcze raz całemu zespołowi dziękuję.
Jeszcze raz wszystkim gratuluję. Gratuluję wszystkim naszym czytelnikom. Całej redakcji jestem dumny, że mam takich ludzi koło siebie.